Cześć, nazywam się Mariusz Kędziora i witam Cię w kolejnym odcinku naszego kursu Edukacja zdalna z Microsoft Teams. Wszystkie szczegóły kursu znajdziesz na stronie ewangelista kropka I T łamane na Teams. A teraz zapraszam Cię już do kolejnego odcinka. Cześć! W tym odcinku pokażę Ci, w jaki sposób operować w kwestiach związanych z plikami, a konkretnie w jaki sposób zmieniać odpowiednio uprawnienia i dostęp do plików, tak aby czasami uczniowie mogli lub nie mogli ich edytować. Jeśli pamiętasz, w kanale ogólnym, w dziale pliki, mamy automatycznie i domyślnie zakładany taki specjalny folder, który nazywa się materiały z zajęć. W tym folderze dostęp do tego folderu, jeśli chodzi o edycję, kasowanie i robienie czegoś z plikami w środku, jest dostępne tylko i wyłącznie dla nauczyciela. Uczniowie mogą tylko i wyłącznie odczytywać dane z tego katalogu, natomiast w pozostałych katalogach, które tu w jakiś sposób będą tworzone, uczniowie już mogą do tych katalogów mieć dostęp pełny, czyli mogą go i edytować. Tą specjalną funkcję możesz zobaczyć na tej ikonce tutaj. Ma ona taki dorysowany specjalny znaczek i jest po najechaniu jest informacja tylko do odczytu dla uczniów. Natomiast jeśli być może obserwowałeś, to w dziale na przykład, jeśli tworzymy nowe kanały i tam przechodzimy do plików, nie ma tam stworzonego w ten sposób specjalnego folderu. Ja tutaj go stworzyłem w poprzedniej lekcji. Natomiast jeśli przejdziemy do jakiegoś innego katalogu i do folderu pliki, to nie ma tutaj specjalnego katalogu, który by miał odpowiednio ustawione uprawnienia. Jeśli zdarzyłoby się, że przez przypadek na przykład usuniesz ten katalog w jakiś sposób i chciałbyś podobny katalog stworzyć, do którego uczniowie będą mieli dostęp tylko do odczytu, to pokażę Ci, jak to zrobić. Wybierając opcję nowy i tworząc nowy folder, robiąc na przykład tutaj folder doświadczenia, załóżmy, klikając utwórz, normalnie tutaj uczniowie będą mieli do niego pełny dostęp. I tutaj niewiele możesz z tym folderem zrobić, jeśli chodzi o te uprawnienia. Aby to zmienić i aby edytować te uprawnienia, musisz przejść do SharePointa, czyli jest to jedna z aplikacji dostępna w ramach Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć i możesz to zrobić na dwa sposoby. Albo w ogóle dla całego działu pliki możesz wybrać tutaj te trzy kropki i wybrać otwórz w aplikacji SharePoint, lub też dla tego konkretnego nowo stworzonego folderu możesz kliknąć trzy kropki i wybrać opcję otwórz w aplikacji SharePoint. Otworzy nam się aplikacja SharePoint, w której zobaczysz znany już Ci zapewne nazwę Twojego zespołu oraz to, że jesteśmy właśnie w kanale ogólnym, on w tej chwili tutaj nazywa się kanał General. Aby zmienić uprawnienia dla tego folderu, przejdziemy sobie poziom wyżej, czyli do kanału General. To, co możesz w tej chwili tutaj zrobić, to wybrać te trzy kropki w tym miejscu i pojawi Ci się dodatkowa opcja Zarządzaj dostępem.
Jeśli wybierzesz tą opcję, zobaczysz, w jaki sposób w tej chwili te uprawnienia wyglądają. Zobaczysz, kto jest właścicielem tego folderu, kto go stworzył. Natomiast tu są dosyć dwie ciekawe rzeczy. Najbardziej interesuje nas w tej chwili ta. Członkowie witryny Geografia A dwa tysiące osiemnaście, czyli w zasadzie wszyscy uczniowie, którzy są członkami tego zespołu, mają w tej chwili uprawnienia do edycji. Możesz to zobaczyć, najeżdżając na tą ikonkę ołówka, jest informacja Can Edit, czyli mogą edytować. Jeśli chcesz to zmienić, możesz wybrać tutaj tą opcję i wybrać opcję Can View, czyli w tym momencie ten folder zmieni swoje uprawnienia i zmieni swoją ikonę na taką, że uczniowie będą mogli tylko i wyłącznie oglądać ten folder. Nie będą mogli w nim wprowadzać żadnych zmian. Zobaczmy, jak to wygląda. Jeśli te zmiany zostały już tutaj przeze mnie wprowadzone i przełączymy się w tej chwili na katalog ucznia, przejdziemy sobie do katalogu ogólny, do działu pliki. Zobaczysz tutaj, że pojawiła nam się katalog doświadczenia, którego nie było wcześniej i ma on specjalną ikonkę z informacją tylko do odczytu, czyli jeśli uczeń tu wejdzie, nie będzie miał możliwości dodania nowych plików w tym miejscu. Zmieńmy to jeszcze raz z punktu widzenia nauczyciela, czyli zmieńmy ten folder, zmieńmy uprawnienia do folderu i zmieńmy to w tej chwili, że członkowie mogą jednak edytować. Te zmiany zapisywane są na bieżąco, więc jeśli przełączymy się do widoku ucznia, przejdziemy sobie poziom wyżej raz jeszcze, zniknie nam ta ikonka tylko do odczytu. Jeśli wejdziemy teraz do tego folderu, zobaczysz, że możemy dodawać tutaj zupełnie nowe pliki i też jeśli byłyby pliki w tym miejscu, to bez problemu moglibyśmy je edytować, kasować i robić z nimi wiele różnych rzeczy. Natomiast ten sposób nadawania uprawnień powoduje, że możemy nadać zupełnie nowe uprawnienia dla zupełnie nowych plików i w ten sposób operować tymi uprawnieniami, jeśli chodzi o pliki. Możemy to robić również w każdym dowolnym folderze, czyli jeśli przejdziemy teraz sobie jako nauczyciel do folderu w naszych Teamsach, do kanału Rozrywka i Ciekawostki, przejdziemy sobie do folderu pliki, stworzymy sobie tutaj nowy folder dla wszystkich, to możemy również przejść do otworzenia go w aplikacji SharePoint i również będziemy mogli widzieć, że jest tutaj ten kanał Rozrywka i Ciekawostki. Mamy ten nasz folder, oczywiście z literówką. <clears throat> Mamy ten folder, w którym również możemy zarządzać dostępem i możemy zmieniać te uprawnienia tak, jak nam się to podoba. Czyli również wybierając opcję, że mogą tylko widzieć i w tej chwili ten folder robi się tylko i wyłącznie do odczytu. To wszystko, jeśli chodzi o te uprawnienia. Zachęcam do testowania i zabawy.
Dziękuję Ci za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Ci się podobał i wykorzystasz wiedzę w nim zdobytą. Ja zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału oraz odwiedzin strony głównej tego kursu, czyli ewangelista kropka I T łamane na Teams. Do zobaczenia.